Cztery pułapki gotowych suplementów, czyli cztery rzeczy, na które bardzo warto uważać, żeby nie wyrzucać kasy w błoto, jeśli decydujesz się na kupienie gotowych suplementów. I jednocześnie cztery powody, dlaczego natura jest bardzo mądra i czasem naprawdę, pomimo tego, że suplementy mogą być super wsparciem, warto zwrócić się w stronę albo naturalnych suplementów, albo po prostu produktów spożywczych. Zapraszam Cię do oglądania. Hej, jeśli się nie znamy, to ja mam na imię Kasia i jestem dietetyczką kliniczną, magistrem farmacji i holistic coach, czyli pomagam kobietom uregulować hormony na spokojnie, bez presji, krok po kroku, w możliwie najbardziej naturalny sposób. I właśnie trwa premiera mojego e-booka Hormonalne Eliksiry, czyli e-booka z przepisami na czterdzieści cztery domowe suplementy i odżywcze bomby wspierające równowagę hormonalną u kobiet. Więc co jest lepsze, czy jedzenie, czy suplementy i na co naprawdę uważać w suplementach? Chciałabym zacząć od tego, że ja używam suplementów, <laughs> ja jem suplementy i też polecam swoim klientkom jeść suplementy, układam plany suplementacyjne. Sama mam też nawet y, taki, wiesz, kasetkę na suplementy, którą swoją drogą bardzo Ci polecam kupić sobie na Allegro za dziesięć złotych. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, czy tam dzień i noc, żeby wiedzieć, co kiedy brać. I jak najbardziej jestem za tym. Ale zauważam, że dużo suplementów jest po prostu totalnie bez sensu. Naprawdę, mając też już duże doświadczenie w suplementacji i, i też bardzo dużą wiedzę na ten temat, zwłaszcza problemów hormonalnych, no to widzę, że większość rzeczy, o które też pytacie nawet na Instagramie mnie, to są produkty bardzo średnie albo całkiem beznadziejne. Czyli albo dadzą bardzo słaby efekt, albo dadzą efekt zupełnie odwrotny czasem nawet do tego, który byśmy chciały oczekiwać od takiego suplementu i do tego, do czego obiecuje producent. Także na te cztery rzeczy zwracaj uwagę w suplementach. Numer jeden to są słabe formy witamin, minerałów, które są na przykład w ogóle nieprzyswajalne, albo są to całkiem syntetyczne formy lub formy, które naprawdę mogą zrobić więcej zamieszania niż pożytku, czy też formy, których twoje ciało tak naprawdę nie będzie w stanie dobrze przetworzyć, bo są zupełnie syntetyczne. Twoje ciało, też pamiętaj, twoje ciało nie jest zaprojektowane na to, że o, cokolwiek do niego włożymy, to ono będzie wiedziało, jak sobie z tym poradzić. Tylko twoje ciało oryginalnie, <laughs> nawet wiesz, to sto lat temu, dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc lat temu, to nie było tak rozwiniętej chemii, nie było tak rozwiniętych procesów technologicznych, procesów chemicznych, które pozwalały nam uzyskiwać substancje tak bardzo zaprojektowane szczegółowo, tak bardzo zaprojektowane W docelowy sposób działania, że okej, ktoś sobie pomyślał, dobra, ja zaprojektuję ten związek chemiczny w taki, taki sposób, uzyskam go w ten i ten sposób, po dziesięciu tysiącach prób w końcu to się udało, no i wsadzamy to do suplementu. I to, że <laughs> to jest takie przemyślane, no to też nie znaczy, że twoje ciało będzie sobie w stanie z tym tak świetnie poradzić. Bo twoje ciało jest sobie w stanie świetnie poradzić z większością substancji, a na pewno już ze wszystkimi witaminami, minerałami, które są zawarte w naturalnych produktach. I oczywiście jeszcze raz, to nie jest tak, nie jestem za tym, że o, wszystko co naturalne, super, wszystko co chemiczne to B. Nie, też nie o tym mówię, <laughs> ale korzystajmy z tej chemii w taki naprawdę świadomy sposób. I niestety, ale w suplementach syntetyczny kwas foliowy. To jest bardzo częste. Syntetyczne w ogóle wszystkie formy pozostałych witamin z grupy B, nieaktywne. Syntetyczny kwas askorbinowy, bo nie da się za bardzo kwasu askorbinowego nazwać witaminą C, pomimo tego, że nomenklatura oficjalna mówi, że kwas askorbinowy, witamina C, ale to nie jest to samo, bo brakuje tam na przykład miedzi, brakuje tam enzymów, które są w prawdziwej witaminie C pozyskanej w naturze. To wszystko oprócz tego, że będzie czasem się gorzej wchłaniać, po drugie, w zależności od też twoich predyspozycji genetycznych możesz mieć problem z tego przetwarzaniem, to jest totalnie normalne, a po trzecie, może wpływać negatywnie na pozostałe inne rzeczy w twoim organizmie, w sensie poziom innych witamin, minerałów, jeśli stosujesz taki wyizolowany suplement, ale o tym zaraz więcej. Więc bardzo ważne odpowiednie formy substancji, odpowiednie związki chemiczne, które faktycznie będą działać i to działać odpowiednio dla ciebie. Numer dwa, chyba moje ulubione, beznadziejne postaci suplementów, czyli coś, co powinno być na przykład w kapsułce i jest w tabletce, coś, co powinno być w płynie, jest w kapsułce. Sztandarowy przykład to jest witamina D i to też nie tak działa, że witaminę D masz w tabletkach i potem zrobisz, zjesz sobie to z jakimś olejem czy z czymś tłustym, popijesz, czy na przykład do śniadania, w którym masz źródło tłuszczu, to że to się wchłonie tak samo efektywnie, niż jak miałabyś witaminę D od razu rozpuszczoną już w kroplach w oleju czy w kapsułkach. W ogóle wszystkie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Jeśli widzisz w jakiejś tabletce witaminę A, D, E lub K, która jest w tabletce, czyli, czyli z czymś takim twardym, tak? Jest tam w formie takiej wysuszonej, bez żadnej zawartości wody, no to wtedy to wszystkie te witaminy, jako że muszą być rozpuszczone w tłuszczach, żeby odpowiednio było przyswojone, to raczej szanse na to przyswojenie są dużo, dużo mniejsze, niż jeśli one od razu byłyby w oleju, byłyby w kapsułkach. Jedna z takich rzeczy, na które ja bardzo zwracam uwagę i bardzo uczulam, to jest omega w kapsułkach. To jest też inna sprawa. Już omega w tabletkach też widziałam, naprawdę. Ale sama omega w formie kapsułki ma dużo większy wskaźnik utlenienia, dużo większy potencjał na to, że ona w tym procesie kapsułkowania już będzie zniszczona. To jest to bardzo oczywiście niemedyczne określenie, ale chcę, żebyś też to zrozumiała.
I pojawią się tam toksyczne związki, które będą robić więcej zamieszania niż pożytku, niż w formie oleju. I to też trochę może nas cofa do pierwszego punktu, że znów wyizolowana omega to jest coś zupełnie innego niż skąd omega pochodzi, z-, głównie z oleju z wątroby dorsza na przykład, czy z oleju z wątroby rekina. Olej z wątroby dorsza, tran, on też ma dużo w sobie innych składników, które wspomagają przetwarzanie kwasu omega trzy. To jeszcze może faktycznie wrócę, wracając do pierwszego punktu, że producenci suplementów trochę zapomnieli, skąd te rzeczy w ogóle biorą, w sensie skąd te rzeczy pochodzą. Więc tak naprawdę też i omega, ale też na przykład witamina E, to też jest tak, że gdzie znajdziesz witaminę E w innej formie niż alfa-tokoferol? A tokoferol jest więcej rodzajów, dużo więcej niż jeden alfa-tokoferol. Więc też to jest ważne, że to, że na przykład ta jedna rzecz jest super tania do pozyskania i akurat producentom będzie odpowiadać, no to nie znaczy, że akurat będzie ona odpowiednia, bo potrzebujemy całego miksu tokoferoli. Potrzebujemy całego, całej gamy, czyli witaminy D, A, K i kwasów omega trzy, żeby to naprawdę współgrało, żeby to fajnie działało, a nie tylko wyizolowanej omegi i jeszcze zakapsułkowanej. Numer trzy, nieprzyswajalne dawki, czyli sztandarowy przykład, dawka witaminy B dwanaście, która jest w suplemencie dwa mikrogramy, jeden mikrogram, a tak naprawdę, czy nawet i sto mikrogramów, ale tak naprawdę, żeby jakkolwiek ją uzupełnić, bo ona wchłania się w jednym procencie tylko suplementu średnio, no to potrzebujemy pięćset mikrogramów, tysiąc mikrogramów, czy nawet i jeszcze więcej. I ostatnio, słuchaj, sama jestem też w procesie dopinania swoich suplementów, które wyjdą we wrześniu, ja trzymaj kciuki, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego. No i też widzę, jak to wygląda z drugiej strony, to mi pomogło zrozumieć na przykład, dlaczego niektórzy producenci wkładają tak absurdalne dawki do tych suplementów. Dlaczego tak jest? No i powód jest taki, że <laughs> bardzo prosty, że jeśli na przykład będzie tam jakakolwiek ilość witaminy B dwanaście w takim suplemencie, no to dzięki temu ktoś może napisać na opakowaniu na przykład wspiera układ nerwowy, tak? A jeśli by było zero miligram, zero mikrogramów, nawet jeśli wiesz, to nie będzie żadna różnica dla twojego organizmu, czy tam będzie jeden mikrogram B dwanaście czy zero, bo to naprawdę jest i, i tak z tego nic nie będziesz miał pożytku, ale no, jeśli nie będzie nic, no to i tak już nie będzie nic można było napisać na opakowaniu czegoś takiego. Także trochę jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi też o marketing i o pieniądze. Swoją drogą jest bardzo ciekawe widzieć w ogóle ten proces, jak wygląda od zaplecza i naprawdę, y, też gimnastykować się, żeby to serio wszystko miało sens, bo widzę też, jak te wszystkie błędy, które tutaj ci mówię, te wszystkie takie pułapki, jak tak naprawdę to jest, patrząc z perspektywy osoby, która też, wiesz, teraz wchodzi w ten proces, jak to jest takie pójście na łatwiznę trochę i takie Naprawdę pójście po najmniejszej linii oporu, czyli wzięcie dosłownie gotowych przepisów, które producent oferuje, że okej, tutaj mamy to, to jest najtańsze, to jest najbardziej korzystne, bier pani, po prostu nakleimy ci to twoją twarz na opakowaniu. No ale raczej za to podziękuję. No i numer cztery, które myślę, że jest najbardziej problematyczne, to jest zaburzenie wchłaniania innych witamin, minerałów. Czyli też w sumie beznadziejne połączenia w suplementach. I tutaj chcę powiedzieć Ci, naprawdę nie znam dobrej multiwitaminy i sama też jak będę tworzyć swoje suplementy, to po prostu no, no nie ma, nie ma bata, żebym zrobiła multiwitaminę. Będzie dobry prenatalny suplement, ale po prostu multiwitamina, no kurde, no nie, no bo to się w ogóle mija z celem zupełnie, więc nie, nie polecam Ci żadnych multiwitamin w ogóle brać, ale też właśnie to, że nie zdajemy sobie sprawy i nie myślimy czasem o tym, i też producenci nie myślą, robiąc supermarketing, że biorąc coś, biorąc jeden suplement, na przykład z dużą dawką cynku, będziemy sobie zupełnie zaburzać metabolizm żelaza i miedzi, czyli gospodarkę żelazowo-miedziową. Czy też biorąc gigantyczne dawki samego żelaza, będziemy sobie naprawdę dokładać oliwy do ognia, bo nie będziemy mieć witaminy A, nie będziemy mieć witaminy D, witaminy K, magnezów, miedzi, wszystkiego, żeby to żelazo mogło być odpowiednio wchłonięte, przetworzone i wykorzystane, a nie żeby na przykład kumulowało się w Twoich tkankach, szczególnie w wątrobie, i że za pięć lat w wieku naprawdę młodym usłyszysz diagnozę, że masz marskość wątroby albo jeszcze coś gorszego. Czy też na przykład zmiany endometrialne, które też będą się nasilać właśnie pod wpływem takiego żelaza, które my sobie łykamy, a które tak naprawdę nie jest w stanie w ogóle nic zrobić w naszym organizmie. Kolejna rzecz, witamina C. Witamina C, czyli <laughs> może nie witamina C, tylko kwas askorbinowy, który nie jest witaminą C, który naturalnie zawiera w sobie miedź, ale w suplementach w większości nie zawiera miedzi, więc też łykając go sobie, my sobie zaburzamy cały metabolizm produkcji energii. Cały metabolizm właśnie żelazo, miedź i produkcja energii, bo miedź jest niezbędna, taka biodostępna miedź do produkcji energii. Stąd też no znów sobie robimy strzał kolano, bo produkcja energii, czyli mitochondria, czyli praca każdej komórki, czyli praca każdego narządu. Najwięcej mitochondriów mamy, bo nawet sto tysięcy do miliona versus średnia w każdej komórce tysiąc, dwa tysiące mitochondriów, czyli produkcji takich centrów produkcji energii, mamy gdzie? W komórkach jajowych. Więc znów syntetyczna witamina C, słaba praca komórek jajowych, problem z owulacją, problem z progesteronem, problem z zajściem w ciążę, ale też problem z P C O S, problem z endometriozą, problem z pracą tarczycy. A teraz słuchaj, że w takich prawdziwych jedzeniach, w, prawdziwych, w prawdziwym jedzeniu witamina C zawsze jest z miedzią i z enzymami odpowiednimi. Selen jest zawsze w formie organicznej. Żelazo, produkty bogate w żelazo, hemowe, zawsze są w dodatku z witaminą A, witaminą D, witaminą K i witaminami z grupy B. Witaminy z grupy B w jedzeniu zawsze są w formie aktywnej. Kwas foliowy zawsze jest w formie folianów w jedzeniu. Źródła bogate w cynk zawsze są jednocześnie bogate w żelazo. Zawsze są jednocześnie bogate w witaminy z grupy B. Natura jest mądra. Naprawdę Jest bardzo, bardzo mądra i chodzi mi o to, żeby Ci tu przekazać, że to nie jest takie hop-siup, że ja sobie dosuplementuję cynk i po prostu uzupełnię sobie cynk i będę miała super ten, ten efekt. Okej, i czasem to jest potrzebne, takie duże dawki, ale po pierwsze zwracaj uwagę na te rzeczy, o których Ci powiedziałam, ale po drugie staraj się też czerpać z naturalnych produktów, z jedzenia, szczególnie z produktów pochodzenia zwierzęcego, ale nie tylko. Pochodzenie zwierzęce mam na myśli wątroba wołowa, pyłek pszczeli, nabiał tłusty, jaja, buliony kolagenowe, ale też produkty naturalne, takie ala suplementy, czyli chlorofil, proszkowane witaminy C, na przykład wyciąg z aceroli czy z płatków dzikiej róży, które są standaryzowane na zawartość prawdziwej witaminy C bez dodatku syntetycznego kwasu askorbinowego, czy też chociażby skorupki jaj jako wsparcie gospodarki wapniowej. Ogólnie natura nas bardzo wyposażyła, dużo nam daje fajnych rzeczy i możesz wykorzystać te, to jedzenie efektywnie. Naprawdę takie superfoodsy mogą być czasem tak samo efektywne albo nawet dużo bardziej efektywne w niektórych przypadkach jak suplementy. Także serdecznie Ci polecam przyjrzeć się tym superfoodsom i właśnie w e-booku Hormonalne Eliksiry dokładnie masz czterdzieści cztery przepisy na wykorzystanie superfoodsów w produkcji domowych suplementów z jedzenia, z prawdziwego jedzenia i też takich odżywczych bomb, które będą wspierać Twoje zdrowie, Twoje cele, na przykład produkcję progesteronu, detoks estrogenów, zdrowie jelita i żołądek, trawienie, działanie przeciwzapalne, zdrową tarczycę, gospodarkę żelazowo-miedziową i wiele, wiele więcej. Także teraz trwa premiera, jest największa promocja na hormonalne eliksiry. Mnóstwo kobiet już skorzystało i są zachwycone, także zerknij sobie koniecznie do linku w opisie. A poza tym daj znać, jak Ci się podobał filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i prześlij ten filmik kobiecie, kobietom, które wiesz, że go potrzebują i że na nim skorzystają, a jestem pewna, że takie znasz. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.